Siemanko, Daily, odcinek 21. Słuchaj, jestem dzisiaj na ogrodniczkach, tutaj z kolegami i patrzymy teren pod te takie zawody amatorskie, trialowe. Chłopaki sami chcą zorganizować taką inicjatywę. Wysunęli i poprosili też mnie o pomoc, żebym coś tam pomógł. No i patrzymy sobie tutaj właśnie, chodzimy po tym terenie, bo jest potencjał na tym terenie. Jest co robić, pokażę wam. O, tu jakieś konary, można fajną trasę zrobić tutaj, jakaś przeprawa po zapadniętym drzewie. O, dobra, pojadę, pójdę drugą stroną. Słabe zejście, ale tu jest na dole woda. Jest bagno. Jest fajne bagno, co uwielbiam. Nie każdy lubi jeździć po bagnie, po wodzie, ale ja lubię. O,
Pieczątka. Z numerem mi X tam coś tam. Tak?
taki tam Chińczyk. <laughs> Ale tutaj mamy leja. Masakra.
Tak o, po prostu ogarnę. No i dobra, zobaczmy. Tutaj nie dam rady, tu nie dam rady. O, podjeżdża. To masz, zobacz.
Czekaj, czekaj, idziemy. No powjeżdżaj, zobaczymy. Podjedzie to? Zbyt szybki teren. Zapnij mosty. <laughs>
Dobra, jedna jest, tak?
No.
I kolejna wyżej jest.
Dobra, chłopaki testują. A ja pokażę tobie to, co najbardziej lubię.
A.
Nie, bo i tak jej nie zrobi.
Bagno, o, już się zaczyna.
Ale od góry zjeżdżając w dół Rozumiesz?
Tu kładami jeżdżą, traktorami, krosami po tym terenie. O kurde. Ale dzicz. Stan na dzicz, a ja na bosaka. <laughs> O, jest fajne bajorko. Podoba mi się to, śmierdzi mułem, także jest dobrze.
No to masz iść w dół, masz iść do wody.
Jest są trociny. Trzcina znaczy. No. Jakieś rowy fajne, traskę porobimy.
Do wody, w dół.
Szpadelek weźmiemy, pokopiemy i będzie elegancko. O. Fajna miejscowa. No.
Do przodu to widzę znak, przed sobą
Patrzcie, zapraszam was na grupę Modelarzy Białystok.
i troszeczkę tak kroków po prawej stronie masz wodę, a my po lewo jesteśmy, to zobaczysz nas spokojnie.
Tam chłopaki dali info, co i jak, kiedy będą te amatorskie, niech będą amatorskie zawody trial. Takie rekreacyjne, żeby każdy
Ręką miało nie być.
Przemek, ja tylko antenę, bo antenę.
mógł sobie fajnie spędzić czas w miłym towarzystwie. No, także obczajajcie, zapisujcie się i tyle. I spotkamy się za jakiś czas, jakieś 2 tygodnie chyba.
Tak samo, no i tutaj też można tak zrobić, żeby nawet jej Nie naklepywać, kurwa, tylko nie brać.
No. Ale to jest fajnie.
Ona będzie wyjeżdżona.
Kurde.
Ona będzie zmierzona.
Ona będzie zjeżdżona i potem będą wyjeżdżać. No i masz po kolejny punkt. Fajnie.
O.
I on siada.
Kopię się.
Tego bieżnika przecież jakby...
Dobra, kończę.
Ale one nie...
Kończę dzisiejszy odcinek.
Patrz,
Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich.
A jak to same te dzikusy czy coś, one się kleją.
Pozdrawiam ciebie. <laughs> No i do zobaczenia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.
O tak jak dotkniesz opony z oponą w środku, one się do ręki ci się kleją. I czujesz takie... One gryzą, bo one gryzą ziemię. To jest zwykła jakaś guma.